Moi drodzy, dzisiaj poszerzamy listę klasycznych przepisów, ale mam wrażenie, że po dzisiejszym gotowaniu pierwsze miejsce będzie należało do tego makaronu. Tagliatelle Alfredo. Pamiętajcie o tym, że te odcinki robię dla was. Robię po to, żeby w waszej kuchni było przyjemniej, smaczniej, ciekawiej. Stąd też nowe pomysły. Tak jak dzisiaj, nowy pomysł na sos alfredo. Na samym końcu zobaczycie coś, co sprawi, że sos alfredo może być modyfikowany na różne sposoby. Jedna ważna rzecz. Jeżeli chcecie to zobaczyć, pamiętajcie, żeby kliknąć subskrybuję. Zaczynamy od ugotowania makaronu. Sos alfredo powstał na początku XX wieku i tak naprawdę powstał z potrzeby serca. Podobno, tak przynajmniej legenda głosi, że niejaki pan Alfredo dla swojej ciężarnej małżonki chciał zrobić potrawę lekką, przyjemną i łatwą, bazującą jednak na tym, co w genach ma kuchnia włoska. Kuchnię bazującą na dobrych produktach, wysokiej jakości produktach, które to produkty wymagają tylko niewielkiej obróbki i już jest gotowa potrawa. Może być makaron, jaki macie pod ręką. Ja używam dzisiaj tagliatelle, świeżego makaronu tagliatelle, który gotuję tak, żeby był al dente. 3 minuty to czas, który potrzebujemy do zrobienia sosu alfredo, ale i przygotowania kolejnych składników. Makaron gotujemy w lekko tylko osolonej wodzie, nie dodajemy oleju, nie ma takiej potrzeby. Bardzo ważna jest woda z tego makaronu. Woda, którą bardzo często Włosi wykorzystują właśnie do takich prostych, szybkich, lekkich sosów bazujących na kilku prostych składnikach. Jednym z tych składników jest masło. Może być parmezan, może być grana padano, a może być również ser, który jest serem bardzo pachnącym, czyli pecorino. Wszystkie te trzy rodzaje sera możecie dodawać zamiennie do tego sosu. Mamy ser. Ja dodaję czosnek, ale czosnek chciałbym pokroić tylko w plasterki, żeby subtelnie zaromatyzował cały sosik. Masło na patelnię. Chciałbym to masło rozpuścić, żeby ładnie tutaj tworzyło już taką delikatną emulsję. Dodaję od razu plastry czosnku, żeby oddały aromat i pieprz czarny. Podgrzewamy to, rozpuszczamy, a nie smażymy do makaronu. W tej wodzie jest mnóstwo skrobi, która została wypłukana z makaronu. I ta skrobia dodana do sosu spowoduje, że ten sos nabierze lekko aksamitnej konsystencji, więc do masła dodajemy małymi porcjami wodę i zobaczcie, i teraz wkręcona woda powoduje, że tutaj powstaje gęsty, lekko zawiesisty sos. Makaronik odcedzamy. Składniki, które chciałbym użyć dodatkowo. Alfredo możecie zmieniać. Dodając tylko ser, mamy klasykę. Ale jeżeli macie chrupiące, młode, świeżutkie pieczarki, użyjcie ich. Cyk. I szpinak. Liście szpinaku, które dodamy na samym końcu. Również tylko delikatnie podgrzane, również tylko tak naprawdę wymieszane z emulsją. Sprawią, że wszystko będzie i kolorowe bardziej, świeże, eleganckie. Dobra.
Przekładamy makaron. I teraz więcej pieprzu. I kiedy już mamy ładną emulsję, zobaczcie, która okleja cały makaron, wyłączam źródło ciepła. To bardzo ważne. Pamiętajcie o tym, bo w przeciwnym razie ser zacznie się rozwarstwiać. Ja bym chciał, żeby ładnie również rozpuścił się w całej masie. Nie może się przypalić. Dodajemy ser i to wszystko ładnie mieszamy. Aż ser się rozpuści. Pieczarki, szpinak. Wymieszane tylko pieczarki przed samym podaniem i szpinak z gorącym sosem, z gorącym makaronem to dobry sposób na to, żeby w prosty sposób ulepszyć sobie wersję klasycznego makaronu. Dobry makaron, dobre alfredo zrobione jest wtedy, kiedy z całej patelni sos został zebrany i cały ten sos przykleił się do makaronu. Zobaczcie, patelnia jest suchutka, a makaron wilgotny, obranym sosem. Pieczarki, które widzicie, surowe, chrupiące, jędrne. Odrobina soli. Z solą uważajcie, pamiętajcie, że ser jest bardzo słony. Myślę, że warto ten sól po prostu położyć. Zobaczcie, minimalna ilość sosu, która została tutaj na talerzu. Kremowego od sera i kremowego od masła. Na świecie można spotkać różne wersje sosu alfredo. Można spotkać z szynką, można spotkać z dodatkiem śmietanki, to już taka bardziej amerykańska wersja. Jeżeli macie dobry ser, dobre masło, dobry makaron, to możecie to zrobić w dosłownie kilka minut. Pamiętajcie, czekam na wasz komentarz, jak wam się udało, a przede wszystkim jak smakowało, jakie macie wy pomysły na odmienione alfredo. Dajcie łapkę w górę i do zobaczenia w kolejnym odcinku.